Wyobraź sobie idealny poranek, wspaniałe śniadanie zjedzone na werandzie, potem krótki spacer z widokiem na zapierające wdech piersi Alpy i uniesienie temu towarzyszące. Majestat natury, idealna temperatura, delikatne słoneczko muskające skórę, przeżycie duchowe, mistyczne. Każdy, kto wędrował po wysokich górach, doświadczył z pewnością takiego uniesienia. Nagle wszystko zmienia się jak w kalejdoskopie. Niebo zachodzą burzowe chmury, wzmaga się nieprzyjemny zimny wiatr. Jesteś źle ubrany, niegotowy, do tego osuwają się spod nóg kamienie. Spadasz między skały w jakąś górską otchłań, staczasz się boleśnie na łysą polanę, na której bezlitośnie po poranionych plecach smaga cię wiatr, a do tego jak kolce wbijają się lodowe krople deszczu. Masz wrażenie, że zaraz umrzesz. Jak to możliwe, że błogostan i ekscytacja w jednym zaskakującym momencie zmieniają się w bolesną rozpacz? Wszystko jest możliwe, gdy mówimy o chorobie afektywnej dwubiegunowej. Dzisiaj o tym, czym jest ChAD i jak z tym żyć. Choroba afektywna dwubiegunowa dotyka ponad sześćdziesiąt milionów osób na świecie. W zależności od poziomu diagnostyki to prawie jeden procent osób globalnie w takim samym stopniu kobiety i mężczyzn. Chociaż diagnozowana jest najczęściej u dorosłych pomiędzy dwudziestym ósmym a trzydziestym ósmym rokiem życia, to jednak nie można wykluczyć jej występowania również u dzieci. Zresztą bardzo wymowna jest obecnie nieużywana nazwa na ChAD, czyli psychoza maniakalno-depresyjna. Pacjenci z chorobą afektywną dwubiegunową często narażeni są na występowanie innych schorzeń, a statystycznie dziesięć procent z nich odbiera sobie życie. U dwóch trzecich chorych można stwierdzić również zaburzenia lękowe, a jedna trzecia zaburzenia związane z nadużywaniem substancji psychoaktywnych, alkohol i narkotyki. Jest to druga po depresji przyczyna niezdolności do pracy z powodów psychiatrycznych. Nieleczona tak zwana dwubiegunówka jest fatalna w skutkach. Leczona daje bardzo dobre rokowania na unormowanie jej sytuacji. Dziękuję z tego miejsca Małgosi z vloga Dwubiegunowa, link w opisie, za konsultację. Jeśli chcecie pogłębić temat ChAD, to cały jej kanał jest temu tematowi poświęcony. Podzieliłem materiał na pięć fragmentów. Pierwszy epizod manii, drugi epizod depresji, trzeci co robić jako osoba bliska, czwarty rekomendacje i leczenie, piąty mity na temat ChAD. Pierwszy epizod manii. Co jasne, wydawać się może, że epizod manii pozytywnie wpływa na efektywność pracy chorej osoby. Jest energia i chęć do działania, jednak w przypływie emocji można wpaść w hura optymizm i podejmować decyzje nieracjonalne lub ze szkodliwym wpływem na całe życie, zupełnie nie uwzględniające podstępnej natury tej choroby. Na przykład porzucić wtedy leki, wziąć kredyt, który silnie uzależnia chorego od potrzeby pracy. Wiele osób chorych traktuje okres manii jako swój stan normalny. Problem polega na tym, że przejście w epizod depresyjny po takiej górce jest dla takiej osoby jak kopniak w brzuch, nagłe i bolesne z powodu ogromnego kontrastu między tymi stanami.
Manie charakteryzują takie zachowania jak nadpobudliwość, w tym ruchowa, słowotok i gonitwa myśli, wręcz nienadążanie nad tymi myślami, drażliwość, wrogość, czasem agresja, forsowanie swoich pomysłów, taka dominacja, poczucie wielkości, bycia niepokonanym, mała potrzeba snu, wyostrzenie zmysłów, dużo energii, zakupoholizm, podejmowanie impulsywnych decyzji, posiadanie tysiąca nowych planów i projektów zawodowych, podwyższony popęd seksualny, ryzykowne zachowania społeczne czy używki. Mogą w ostrzejszych przypadkach pojawiać się nawet urojenia o nadprzyrodzonych zdolnościach czy specjalnej misji od Boga. To w połączeniu ze zwiększoną agresją może stanowić realne zagrożenie dla chorego i jego otoczenia. Jest też stan lżejszy od manii, tak zwana hipomania, charakteryzująca się mniejszym nasileniem objawów, ale również chory nie może utrzymywać na niczym uwagi dłużej, myśli szybko, jest zadowolony z siebie, nie przejawia jednak tak aspołecznych symptomów. Ktoś mógłby powiedzieć, że przecież to pożądane, trochę napompowane ego, trochę chaotyczny artysta. No nie, to nie jest tak. Po pierwsze, stan manii to zaburzone postrzeganie rzeczywistości, nieobiektywne przez pryzmat choroby. Po drugie, żeby dobrze zrozumieć, jak szkodliwe jest posiadanie w cudzysłowie rozgonionego umysłu, przypominającego walniętego zajączka z reklam baterii, ale zasilanego uranem, to jest męczarnia. Po trzecie, mania to też zachowania aspołeczne, poczucie niezniszczalności czy doskonałości potrafi silnie odepchnąć ludzi od ciebie i nie buduje zaufania. Do tego dochodzi jeszcze zachowanie impulsywne, agresywne, szybkie, nagłe reakcje. Oczywiście nie u każdego chorego na ChAD wszystkie cechy wystąpią. Nie każdy będzie nagle hazardzistą czy egocentrykiem, nie każdy będzie miał przebiegłość i kreatywność, ale u każdego chorego wystąpi kilka z tych cech. Mania trwa z reguły dwa tygodnie do nawet czterech miesięcy. Druga część. Epizod depresji. Gdy mania się kończy, zaczyna się bardzo szybki upadek z tronu. Jest on okropnie bolesny. Epizod depresyjny to czas, gdy chora osoba jest wyłączona z jakiegokolwiek życia społecznego. Pojawiają się problemy rodzinne i zawodowe. To nie tylko obniżony nastrój, ale przede wszystkim brak energii. Depresję charakteryzują takie zachowania jak spadek witalności, energii do życia. Osoba czuje się smutna, przygnębiona, uważa swoje położenie za beznadziejne, nie ma energii ani chęci do życia, występują u niej zaburzenia snu, objawiające się nadmierną sennością albo wręcz przeciwnie, bezsennością. Ma niską samoocenę, ma problemy z koncentracją, ma zaburzenie apetytu, czasem towarzyszą jej myśli samobójcze. Epizod depresyjny potrafi trwać trzy miesiące i więcej. O depresji mam u siebie kilka na kanale materiałów, polecam do nich zerknąć, jeśli chcesz pogłębić ten temat. Trzecia część. Co robić, jeśli chcesz pomóc? Nie da się ukryć, że w diagnostyce, jak również w powodzeniu leczenia choroby afektywnej dwubiegunowej, dużą rolę odgrywają osoby otaczające chorego. Najczęściej to one mają największą szansę pomóc zdiagnozować chorobę. Pomoc podczas leczenia to najczęściej po prostu okazywane wsparcie i empatia. Nigdy do końca nie wiadomo, z czym w środku zmaga się chora osoba. Nie jest łatwo być przyjacielem osoby w stanie depresji czy manii. Jednak wsparcie, które okażesz, będzie prawdopodobnie najlepszą rzeczą, jaką możesz zrobić.
Po pierwsze, uważaj z rzucaniem diagnoz psychologicznych na prawo i lewo. Istotnie warto pamiętać, że ChAD jest nawet w dziewięćdziesięciu trzech procentach dziedziczny i zależny od genetyki, a to sprawia, że osoby nawet w bardzo zdrowym i sprzyjającym psychologicznie środowisku mogą paść jej ofiarą. Nie ma się na to wpływu. Czasem można pomylić ChAD na etapie silnej, agresywnej manii z zaburzeniem osobowości typu borderline, ale istotnymi różnicami jest to, że borderline charakteryzuje niezwykle szybka zmienność nastrojów, nieprzewidywalność i ogromne problemy z tożsamością, niestabilne relacje. Pamiętaj też, że dziewięćdziesiąt trzy procent dziedziczności nie oznacza automatycznie, że masz dziewięćdziesiąt trzy procent szansy na zachorowanie, jeśli ktoś miał to wcześniej w rodzinie. Na to mają wpływ liczne czynniki losowe, ale też psychospołeczne. Do istotnych czynników wyzwalaczy choroby należą takie zachowania jak traumatyczne wydarzenia z dzieciństwa, narażanie na długotrwały stres, regularny brak snu. Jeśli dostrzegasz u osoby bliskiej takie symptomy chorobowe, jak wspomniałem wcześniej, dużo i szczerze rozmawiajcie ze sobą, nie robiąc z tematu choroby tabu. Zasięgnij wiedzy o chorobie u profesjonalistów, psychiatrów i lekarzy. Niech film na YouTube będzie jedynie impulsem do działania. Obserwuj zmiany faz podczas choroby, kontroluj, czy chory bierze leki. Zabierz do lekarza na czas. Pamiętaj, że nawet do dziesięciu procent chorych odbiera sobie życie. Bądź przy osobie chorej, ta osoba, jak każdy, potrzebuje bliskości i wsparcia. Nie dyskryminuj takiej osoby, nie zwalaj to na osobowość czy na takie gadanie, ty to już tak masz. Okaż akceptację, wszak nie dyskryminuje się cukrzyków czy osób chorych na inne przewlekłe choroby. Jeśli nie rozumiesz jakiegoś zachowania, dopytaj. Pamiętaj, że choć ChAD zostaje z chorym do końca życia, to jest możliwe tak zwane zaleczenie objawów i unormowanie tej trudnej emocjonalnej wyprawy. Osoba chora nie ma łatwo, a budowanie relacji z osobą chorą będzie wymagało pracy. Z drugiej jednak strony budowanie każdej relacji wymaga pracy, bo każdy człowiek jest w jakimś stopniu i w jakimś obszarze trudny. Czwarta część. Rekomendacje i leczenie. Wspomniałem już, że diagnozy są trudne. Co więcej, choroba dzieli się na dwa typy. Przy pierwszym mania i depresja mają ostry przebieg. Przejścia między nimi są bardzo silne, a chory może doświadczać nawet urojeń, halucynacji i ogromnego nasilenia objawów, wymagających czasem nawet hospitalizacji. Drugi typ pozornie jest łagodniejszy, ale tak naprawdę po prostu trudniejszy do zdiagnozowania, bo mania nie jest taka wyrazista i nie zaburza tak życia społecznego osoby chorej. Ale jest też twist, bo wyróżnia się cyklotymię. To regularna zmiana nastroju pomiędzy łagodną depresją a stanem lekkiej nadaktywności psychomotorycznej. Poszczególne epizody trwają krótko i zmieniają się nagle. Cyklotymia często zaczyna się we wczesnych okresach życia, przez co błędnie określana jest jako osobowość danego człowieka, a problem zmieciony zostaje pod dywan. W pewnym momencie zachowanie to staje się być ogólnie przyjętą normą dla chorego, a otaczające chorego osoby po prostu wiedzą, że trzeba przyjść, gdy ta osoba będzie miała tak zwany dobry dzień. Dla chorej osoby te nagłe przejścia są naprawdę męczące i niebezpieczne, mogą również rozwinąć się w chorobę afektywną dwubiegunową obu typów.
Na szczęście, niezależnie od typu czy zaawansowania choroby, dostępne jest leczenie. Łączy ono metody farmakologiczne, psychoterapię oraz psychoedukację. Najtrudniejszym etapem jest jednak postawienie trafnej diagnozy. Wymaga ona przeprowadzenia szczegółowego wywiadu nie tylko z chorymi, ale również z jego najbliższą rodziną, współpracownikami czy nauczycielami. Wymaga również wykluczenia innych chorób. Osoby z chorobą afektywną dwubiegunową, pomimo objawów w znacznym stopniu rzutujących na ich relacje społeczne, mogą prowadzić satysfakcjonujące życie. W leczeniu podstawą jest psychoterapia, najczęściej opierająca się na terapii poznawczo-behawioralnej. Pomaga ona kontrolować negatywne emocje związane z epizodami depresyjnymi oraz wyrobić skuteczne nawyki pomagające radzić sobie w kryzysowych sytuacjach. Terapia ta również ma na celu naukę kontroli i obniżania poziomu stresu. Bardzo często niezbędnym uzupełnieniem psychoterapii jest stosowanie leków stabilizujących nastrój przeciwdepresyjnych czy przeciwpsychotycznych. No i piąta część. Mity na temat ChAD. Pomimo że w Polsce nawet dwa procent społeczeństwa zmaga się z dwubiegunówką w jakimś rodzaju, świadomość jej istnienia, jak i ogólny poziom informacji o tej chorobie pozostawia naprawdę wiele do życzenia. Krążące mity są krzywdzące dla osób chorych, a przede wszystkim często utrudniają diagnostykę. Wybrałem pięć, które zdarzyło mi się słyszeć i znaleźć w sieci. Mit pierwszy. Choroba afektywna dwubiegunowa nie jest prawdziwą chorobą. A prawda jest taka, że to chyba najbardziej krzywdzące osoby chorej stwierdzenie. Słysząc ten mit, zapytaj się rozmówcy, jak więc zdefiniuje to zaburzenie. Ty natomiast przedstaw faktycznie naukową potwierdzoną wersję, że choroba afektywna dwubiegunowa to choroba genetyczna charakteryzująca się cyklicznymi zmianami nastroju, zmianami w mózgu, wymagająca leczenia. Mit drugi. Rozpoznanie choroby afektywnej dwubiegunowej jest tylko wymówką, którą ludzie tłumaczą swoje wahania nastroju. Prawda jest inna. Mania i depresja w dwubiegunówce znacznie różnią się od typowych wahań nastroju każdego z nas. Osoby chore doświadczają naprawdę ekstremalnych zmian nastroju, którym towarzyszą zmiany poziomu energii, zmiany w procesach myślowych, interakcjach społecznych, a przede wszystkim zostaje wówczas zaburzona ich zdolność do normalnego funkcjonowania. Jasne, chore osoby również doświadczają zupełnie normalnych wahań nastroju, tak jak każdy z nas. Mogą być nieco smutniejsze w deszczowy dzień, ale rozweselić się po włączeniu komedii. Ale tego typu wahania nastrojów nie uniemożliwiają normalnego funkcjonowania, co ma miejsce podczas epizodów manii czy depresji. Mit trzeci. Choroba afektywna dwubiegunowa to to samo co schizofrenia. Prawda jest inna. Są to dwa zupełnie różne zaburzenia. Chociaż badania genetyczne prowadzone nad chorobą afektywną dwubiegunową oraz schizofrenią ujawniają szeroką gamę przyczyn wywołujących te choroby, z których niektóre się pokrywają, to wciąż pozostają one uznane za dwie odrębne jednostki. Podobieństwo w objawach często przyczynia się również do stawiania błędnych diagnoz. Jednak pomimo wielu obszarów pokrywających się, pamiętaj, że są to dwie różne choroby.
Mit czwarty. Osoby z chorobą afektywną dwubiegunową spędzają całe życie przechodząc od depresji do manii i z powrotem. Prawda jest inna. Epizody depresyjno-maniakalne są wbrew pozorom rzadkie. Osoba chora doświadcza jednego lub dwóch cykli w ciągu roku. Może częściej oczywiście, natomiast w większości jest to rzadsze, a w czasie pomiędzy nimi, tymi cyklami, czuje się względnie normalnie. Powodem, przez który dwubiegunówka ma tak destrukcyjne oddziaływanie, są poważne konsekwencje społeczne, zawodowe, a nawet prawne, jakie niesie za sobą każdy epizod depresyjny lub maniakalny. Mit piąty. Artyści z chorobą afektywną dwubiegunową tracą kreatywność, gdy poddani zostaną leczeniu. Prawda jest inna. To błędne założenie pochodzi z czasów, gdy jedynym lekiem przy dwubiegunowce był lit. Miał on działanie silnie uspokajające i spowalniające, ograniczał pobudzenia, ale również znacząco obniżał poziom jakiejkolwiek aktywności. Nic więc dziwnego, że artyści leczeni litem po prostu nie mieli energii na jakąkolwiek twórczość. Jednak obecnie istnieje wiele leków i ich kombinacji, które są skuteczne w leczeniu choroby afektywnej dwubiegunowej, nie dając jednocześnie tak wielu skutków ubocznych. Im więcej wiesz o chorobie afektywnej dwubiegunowej, tym skuteczniej możesz zapobiec rozprzestrzenianiu się nieprawdziwych przekonań na ten temat. Pamiętaj, że niekiedy rozpowszechnianie błędnych informacji o jakimkolwiek schorzeniu może być bardziej krzywdzące niż samo schorzenie. Mam nadzieję, że świadomość objawów choroby afektywnej dwubiegunowej, jak również jej problematycznej diagnostyki sprawi, że pewnego dnia będziesz mógł pomóc spotkanej na osobie na swojej życiowej drodze. No i dziękuję Ci za poświęcony czas. Pamiętaj, pozostań nieprzeciętny. Cześć.